Czym jest miłość? Kto ma pistolet? Proszę, zastrzelcie mnie. Nie mogę być zakochana w kłamcy i oszuście. Otępiałe serce, pełne niepokojącego spokoju. Plamy czarnych łez na moim rękawie. Kto ma pistolet? Proszę, zastrzelcie mnie. Nie mogę być zakochana w kłamcy i oszuście. Ta miłość była jak list. List, który nigdy nie został doręczony. Kto ma pistolet? Proszę, zastrzelcie mnie. Nie mogę być zakochana w kłamcy i oszuście. Ten świat jest pełen cierpienia. Nawet rzeczy bez duszy mogą cię zranić. Kto ma pistolet? Proszę, zastrzelcie mnie. Nie mogę być zakochana w kłamcy i oszuście. Zakochaj się i będziesz kompletnie bezbronny, jak jeszcze nigdy nie znałeś.